Dzisiaj będziemy testowali różne dziwne lifehacki oraz gadżety stworzone specjalnie dla graczy. Więc jeżeli jesteś fanem gier, to koniecznie zostaw teraz łapeczkę w górę i napisz w komentarzu, w co najchętniej grasz. A wszystkim fanom gry Fortnite przypominam, że zbliżają się finały Royale Festival Duo Cup. Transmisje finałów odbędą się już trzynastego i czternastego stycznia na kanale Jacoba oraz Quellena o godzinie osiemnastej, gdzie top dziesięć drużyn zostanie nagrodzonych nagrodami pieniężnymi, a pula nagród to aż sześćdziesiąt tysięcy złotych. Link do strony głównej Royale Festival znajdziecie oczywiście w opisie. Czasami wstajecie rano, siadacie na kompa i jesteście tacy, no nie do końca, nierozgrzani, sztywni i tak dalej. Więc mam pierwszy gadżet! <laughs> Jest to baby bieżnia dla waszych paluszków, którymi później będziecie grać. Bierzecie taką bieżnię, macie tutaj takie roleczki, wskakujecie paluszkami na bieżnię i zasuwacie przed pierwszą gierką. Później pod górkę, ja akurat mam paznokcie, więc trochę ciężko mi to idzie. No nie wiem, czy to działa, nie wiem, czy jakikolwiek gracz profesjonalny kiedykolwiek tego użył, ale jeżeli się nie przyda, to możecie tego użyć jako na przykład stresorkę, bo fajnie się roluje paluszki, może faktycznie je trochę rozgrzewa, albo jako grzechotkę. dwa na dziesięć. Kierownica multifunkcyjna do waszego telefonu. Czasami włączamy sobie jakąś gierkę, którą trzeba sterować telefonem i to jest trochę niewygodne, więc mam na to lifehack. Potrzebujemy czegoś okrągłego, talerzyk, frisbee, ja na przykład mam jakąś przykrywkę od prezentu papierową. Na sam środek nalewamy trochę ciepłego kleju, następnie przyklejamy nasz telefon. Chwilkę musimy poczekać.
A few moments later.
Włączamy naszą grę i jedziemy! I od razu lepiej się steruje, jakbyśmy byli w prawdziwym samochodzie. Z takim gadżetem wygracie każdy wyścig. Ja oceniam ten gadżet dziesięć na dziesięć, sami spróbujcie, nie pożałujecie. Zazwyczaj jak sobie chillujemy i gramy w jakąś gierkę, to towarzyszą nam przekąski. I przeważnie tłustymi paluchami uwalamy albo pada, albo klawiaturę. A ja mam na to sposób. Są to takie magiczne pałeczki, które kosztowały dosłownie z sześć złotych na necie. Instalujemy je sobie tutaj między palcami, na tych uchwytach. Jak widzicie, bez problemu możemy utrzymać i pada, i pałeczki w ręce i podczas gierki możemy sobie sięgać po chipsiki i zajadać, a paluszki są czyste. Dobra, wyobraźmy sobie, że pad to myszka. Sprawdźmy, czy dałoby się klikać. Na chillku. dziesięć na dziesięć. Jeżeli macie problem z wypadającymi bezprzewodowymi słuchawkami z uszu, ja na przykład mam taki problem, zawsze mi wypadają i nigdy nie czuję się w nich komfortowo, mam na to lifehack. Na tych kartkach naszkicowałam Wam lewe ucho i prawe ucho. Teraz przy pomocy pistoletu z ciepłym klejem musimy nałożyć klej na cały szkic, a na koniec przykleić w tych miejscach słuchawki. Musimy tego kleju nałożyć bardzo grubo, żeby nausznica, którą stworzymy, dobrze nam się trzymała. I teraz tu, gdzie jest strzałka, przyklejamy AirPodsa. Z drugiej strony oczywiście robimy tak samo i czekamy, aż wyschnie.
Słuchawki już przyklejone, teraz odrywamy nasz odlew od kartki i teraz przymierzamy. To jest akurat lewa słuchawka, wkładamy do ucha, a następnie nausznicę zakładamy za ucho. Tadam! Drugie. Dobra, słuchawki założone. Teraz ekstremalny test. Czesanie łupieżu. Jedna wypadła. Kurde! Czesania łupieżu nie przetrwały, ale i tak przetrwały dużo, więc polecam, sami spróbujcie i przetestujcie. Sprawdźmy jeszcze tylko, czy aby na pewno klej nie zniszczy nam słuchawek. Odklejmy. Voila! Słuchawka jest cała i zdrowa. Chcielibyście mieć taką klawiaturę, co? Przedstawiam Wam klawiaturę Pop It! <laughs> Jest to klawiatura stworzona z myślą o bambikach albo spoceńcach, nieważne. Ważne, że jak przegrywacie grę, to odstawiacie swoją zwykłą klawiaturę na bok, bierzecie tą gumową i sobie naciskacie, odstresowujecie się, wyciszacie umysł, przygotowujecie się mentalnie na nową gierkę, albo po prostu walicie tą klawiaturą o biurko i z nią się nic nie stanie. Wasza klawiatura sobie leży spokojnie, cała na boczku, a wy się wyżywacie na tej gumowej. I jak? dziesięć na dziesięć, co? Napiszcie w komentarzu to samo, co ja napiszę na tej klawiaturze. Często jest tak, że siedząc przy kąpie coś jemy i kruszymy na klawiaturę i później wpada to jedzenie między klawisze i warto by było raz na jakiś czas tą klawiaturę wyczyścić. Więc mam lifehacka, dzięki któremu w trzydzieści sekund stworzymy klejącego slajma, który z łatwością wyczyści naszą klawiaturę. Potrzebujemy jedynie sto mililitrów wody i około trzech łyżeczek skrobi ziemniaczanej. Raz, dwa, trzy. Teraz musimy to rozmieszać tak, aby konsystencja była gładka i nie było żadnych grudek. Teraz wkładamy to na trzydzieści sekund, osiemset watów do mikrofali i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Po wyjęciu slajma z mikrofali musiałam odstawić go na chwilę, żeby troszkę ostygł. Teraz musimy go wyciągnąć i zobaczyć, czy on w ogóle działa. Okej. Konsystencja się w miarę zgadza.
Trochę ci tam proszku zostało.
Trochę zostało mi tam tej skrobi, która się nie rozpuściła,
A klej się?
ale do rąk się klei.
No to właśnie ma się kleić trochę, nie?
Ej, ale ciepło w ogóle w rączki.
Na siłę, jakbyśmy faktycznie chcieli tego użyć do wyczyszczenia tej klawiatury, zobaczcie, tutaj jest pełno okruchów, to pewnie by nam się udało, spójrzcie. Jak widzicie, wszystko się idealnie do tego slajma przykleja i zbiera. Zobaczcie, idzie gładko. Zawijamy to, przykładamy, znowu wyciągamy okruchy. Faktycznie nadaje się do, do wyczyszczenia klawiatury, ale moim zdaniem jest zbyt mocno klejący się do rąk. Egzamin zdaje, ale oceniłabym to tak na sześć na dziesięć. Jednak wolałabym użyć takiego kupnego slajma do czyszczenia klawiatury niż tego. Ale nie ukrywam, że byłoby bardzo pomocne, gdyby faktycznie jakieś okruchy nam bardzo głęboko wleciały i nie moglibyśmy tego niczym wyciągnąć, no to ten slime idealnie tam włazi i idealnie te okruchy czyści. I fakt faktem, do dłoni klei się to mocniej niż do klawiatury, bo na dłoniach bardzo dużo tego slime'u zostaje, a na klawiaturze nie zostaje nic, więc to jest plus. Doskonale wiecie, że ja jestem słaba w Fortnite, więc na TikToku znalazłam kilka lifehacków, dzięki którym będziemy mogli na easy wygrać gierkę, więc sprawdźmy, czy one faktycznie działają. Pierwszy lifehack polega na tym, że musimy polecieć dokładnie w to miejsce do Bambika Joneseya, ponieważ on sprzedaje fajne przebranka za pięćdziesiąt golda. My mamy dwieście pięćdziesiąt, więc starczy nam na kilka przebranek, dzięki którym zamieniamy się w różne dziwne przedmioty, a oponenci nas nie zauważą. Sprawdźmy, czy to faktycznie zadziała. Tutaj jest nasz Jonesy. Pokaż, co tam dla nas masz dzisiaj. Co? <laughs> Jesteśmy skrzynką na listę, ale zobaczcie, idealnie zlewamy się ze wszystkim, co tutaj jest, więc na pewno żaden oponent nas tutaj nie zauważy. Oho, słyszę jakieś kroki, zaraz ktoś tutaj przyjdzie, więc znajdźmy sobie fajną miejscówkę. Myślę, że tutaj będzie git. Na stercie różnych innych śmieci, rzeczy na pewno nas nie zauważy. Tylko żebyśmy się nie ruszyli. Dobra, nie widzi nas chyba. Poszedł co? Nie, jest tutaj! Ała! <laughs> Dostał? Dostał? Okej, mamy to. Eee, no nic. Musimy spróbować jeszcze raz. Bananek. Bananek dostał! Jest, leży. Eee, to było easy. Pokaż, co tym razem nas zamienisz. <laughs> Naprawdę jestem fotelem? O nie, dobra, no to lecimy tym fotelem w teren. Ale to w ogóle nie będzie podejrzane, jak będę stała gdzieś, nie wiem, przy drzewie po prostu jako fotel. Tutaj będzie idealnie. Fotel na skalę. I zobaczmy, czy w ogóle uda się tańczyć jako fotel. Da się! Da się robić emotki normalnie. Robimy imprezę. <laughs> Komedia. Jakby tam jakiś duch siedział na tym fotelu i imprezował. Spróbujmy czegoś innego. O. Fitness.
Uda nam się zrobić coś jeszcze? U F O, no to w ogóle jest komiczne kombo. <laughs> Abstrakcja totalna. Co jest? Nie no, już mi zniknęło, no jak to? Nie no, ja myślałam, że to przebranie będzie do końca gry, a to ma jakiś określony czas, bez sensu w ogóle. To będziemy musieli jeszcze raz do niego polecieć po przebranie teraz. Chodź, gościu. Dobra, leży. Easy frag. No dobra, to lecimy raz jeszcze się przebrać, bo trzeba to faktycznie przetestować. Jesteśmy na miejscu i kupujemy kolejne przebranie. Czym teraz będziemy? Serio? Jesteśmy krzakiem. Okej. W ogóle niepodejrzane w tym miejscu, że stoi sobie krzak. Jakiś typek idzie. No <laughs> było pewne, że on mnie zauważy. Schowajmy się tutaj. Moral, to jest chyba jakiś bambik. Bum, bum, bum. Bomba, bomba, bomba. Leżysz. Przebranie krzaka nie oddało, więc ostatnia próba. Beczka do ataku! Jesteśmy beczką, słuchajcie. Będzie śmiesznie, coś czuję. Udawajmy, że nas tutaj nie ma, nie da się. No jak oni to widzą? Jak oni to widzą, że to ja? Dobra, mam tylko siedemdziesiąt osiem golda, więc to jest moja ostatnia szansa. Zaskocz mnie, daj coś fajnego, Jonesy, proszę. Znowu beczka! Dobra, no. Dobra, zobaczmy, czy potrafimy beczką nurkować. Wow! Elegancko się nurkuje beczką. Hehe, ale beka. Dobra, wpłynęliśmy do strefy. <laughs> To wygląda komicznie. Biegamy pod górkę i co tutaj się dzieje? Nic. Nie no, znowu mi zniknęło już pod koniec gry. Nie no, ten lifehack jest beznadziejny. Za szybko to znika. Co on tak sobie stoi na chillku? Musimy go trochę poobijać. Ajdź, też przyjęłam. Dobra, za chwilę będziemy musieli właśnie uciekać do strefy. Ale poobijajmy go jeszcze trochę na daleko. A! Nie, nie udało się, dobra. Beznadziejny lifehack dwa na dziesięć. Próbujemy dalej. Kolejny lifehack na Easy Wina jest taki, że musimy lecieć na pociąg i dzięki temu, że pociąg cały czas jest ruchomy i się porusza po mapie, podobno łatwiej nam będzie wygrać grę, więc sprawdźmy. No nie wiem, czy mi się uda centralnie na pociągu wylądować, ale chyba damy radę. Dogonię go? No, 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 no! Ach! Ledwo. Okej. Zbieramy sobie bronię. I mamy pierwszego oponenta! Ale uciekł. Ucieka. Dostał. Dostał jeszcze raz. No dobra, dajmy mu spokój. Okej, otworzyła nam się skrzyneczka. Co my tu mamy? Strzelbę, ammo. Dobra, jest git w miarę. Bijmy sobie poteczki i czekamy na oponentów. Gościu jedzie samochodem. O nie, będzie mnie gonił, będzie mnie gonił!
Wskoczył na pociąg. Tam jest drugi! Leją się, leją się! Dostał, dostał, dostał! Nie no, oni oboje będą chcieli mnie zaraz pewnie podjechać. Dobra. Dostał! Ale też trochę oberwałam. Dobra, musimy tam troszeczkę podjechać. Ich! <laughs> O nie! Jeszcze raz! No i kolejny lifehack dwa na dziesięć. Jednak w pociągu nie jest zbyt bezpiecznie, więc nie polecam. Kolejny lifehack polega na tym, że musimy pojechać samochodem w jakieś spokojne miejsce, stanąć, usiąść na tylnej kanapie i prawdopodobnie dzięki temu żaden z graczy nas nie zauważy. Chyba. Na początku to musimy znaleźć furę, ale ktoś chyba tutaj z nami leci. Okej, mamy broń. I mamy typa! Bomba! Bomba, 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 bomba! Jest, leży. Odpalamy szampana, widzowie! Tak będziemy świętowali, jak wygramy tą gierkę. Patrzcie. Woohoo! Champagne shower! <laughs> I lifehack dziesięć na dziesięć musi być. Mamy to. O, ale tutaj mamy coś lepszego. Dobra, mam pomysł. Zaparkujmy sobie tutaj na stacji paliw, bo tutaj jest dużo samochodów i nikt nie będzie zwracał na nas uwagi. Usiądźmy z tyłu na kanapie i czekajmy.
A few moments later.
O, ho, ho, ktoś idzie, słyszę kroki. Ciekawe, czy mnie zobaczy. O, strzela do mnie! Dobra, chyba musimy wyskoczyć. Bomba, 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 bomba! E, to jakiś bambik był. Easy. Siedzimy dalej, jakby nic się nie stało. O, słyszę kogoś! O nie, zauważył mnie! Ucieczka! Ucieczka! Nie dam rady, <laughs> uciekam. Dobra, wskoczmy sobie na dach. Na spokojnie, na spokojnie. Gdzie on jest? Bomba! A masz! Jeszcze raz! Dostał! Kurczę, zostało mi tylko jedno ammo! Trzeba jakąś broń ogarnąć. O, tutaj leży. Dobra, to tym go dokończymy. A ma... Gdzie ty jesteś? Dostał, dostał, dostał! <laughs> Szybka ucieczka. Dobra, jeszcze raz, mamy to. Uff, udało się. Dobra, ogarniamy nową furę i lecimy dalej. Lecimy do strefy, gdzieś na środek. Strzelają! Kurczę, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Wy... Ach, i po samochodzie. Dobra, teraz będziemy musieli sobie jakoś poradzić. Że on ma tarczę. No traf! I on zaraz będzie musiał wyjść, bo strefa mu się zaraz tam zamknie, więc... A! No wychyl! Uciekaj! <laughs> Jest, idzie, idzie, idzie! No tak, to go na pewno nie trafimy. Dobra, on robi podjazd! Auć!
Gdzie on jest? Dobra, bomba, bomba, bomba! O! Uff, dobra, to była ciężka przeprawa, ale się udało. Strefa, strefa, strefa. Uciekamy, bo mamy mało życia. Dobra, jestem w środku ostatniej strefy. Został nam ostatni chłop, który ma talizmany. Ja swoje wyrzuciłam, żeby mnie nie znalazł. Ale już mnie znalazł. Mamy trochę średnią tą miejscówę, ale samochód robi mi zatarcze, więc jest w miarę git. Gdzie on jest, ten chłop? Tam na górce się schował? Tak, tak, idzie! Coś mi z tej snajpy nie idzie dzisiaj. Ała! Nic nie widzę przez ten dym. Jest za drzewem, jest za drzewem, wychyla się. Dobra, ucieczka. Szybki kewik. Zrobiło się ciemno, a ja mam słaby wzrok. Jest, jest! Dostał, dostał, bomba! Nie, no drugie miejsce! Miał być Champagne Shower. Ale i tak to jest najwyższe miejsce w dzisiejszym odcinku, więc ten lifehack oceniam na dziewięć na dziesięć. Jakby się udało wygrać, to by była dycha. O, i przy okazji wbijamy kolejną rangę. Elegancko. Jeżeli wy znacie jakieś skuteczne lifehacki, dzięki którym łatwo zdobędę wina w Fortnite, to koniecznie podzielcie się nimi w komentarzu i nie zapomnijcie obejrzeć finałów Royale Festival Duo Cup Fortnite. Na dzisiaj to by było tyle. Trzymajcie się. Cześć!